Za 100 lat będzie wszystko roboty, auta. Jeszcze zanim zaczniemy, to otwieram małą skrzynkę, zobaczymy, co dropnie. Trzy gemy, dwójka i co? My skin do Moe i spray, dobra. No. Więc zaraz wam to omówimy wszystko. Oczywiście zasubskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnych mitów. A my lecimy już do mitów. No to na samym początku mamy cała prawda o Anarchii SMP. Co dokładnie tam chodzi? Chodzi o to, że ja wam to po prostu w skrócie powiem, ponieważ ten filmik trwa bardzo długo, więc po prostu to jest skrót. Polega to na tym, znaczy po prostu, że po prostu pokłócił się Śmieszny z Dexim, Sagim i Peterem i opublikował, że oni niby chcieli, że oni bardzo dużo mówili do tych z Anarchii SMP, żeby oni płacili dużo podatków i zamiast, bo to miało być na serwer i zamiast na serwer wydawali to na własne głupoty. A ja bym mógł trochę wam pokazać tej odpowiedzi, jak to wygląda, bo oni nagrali odpowiedź.
Sam sezon pierwszy Anarchii trwał od kwietnia do października, czyli 7 miesięcy. Pod koniec czerwca 2022 roku odbyła się cała afera, podczas której przyznaliśmy się do naszych błędów, za które jeszcze raz bardzo przepraszamy. Wiemy, że nagłe wprowadzenie procentów dla twórców, którzy już grali na serwerze, było błędem. Jednak najgorszą rzeczą, jaką zrobiliśmy, było wydanie 810 zł na wyjazd na koncert, co przeczyło naszym pierwotnym ustaleniom, że nie wydajemy pieniędzy na własne zachcianki. Wtedy ponieśliśmy
Liście Peter po prostu przyznał się Sagi i Dexi z tym, że właśnie wiem, że to było 11 miesięcy temu, ale chciałem to tylko powiedzieć, że po prostu taką rzecz popełnili. No więc teraz my lecimy do takiego, to było starsze mity, to teraz bardziej lecimy nowszego, czyli aktualizacja w Brawl Starsie. Teraz wam mogę pokazać po prostu, jak na tym to polega, po prostu jest nowy sezon, już nie ma tych aniołów i diabłów. Ja przed chwilą dostałem właśnie skrzynkę, z której widzieliście, co wypadło. Jest nowy sezon, można zdobyć taką oto, można zdobyć taki skin do Amber, czyli postaci legendarnej, więc no, tutaj mamy jeszcze ikonkę, która zabierze właśnie, musicie kupić ten karnet plus, żeby zdobyć tą, z tą, no, tą, nie umiem się wysłowić, te przebranie. A my lecimy do następnego mitu.
Takie, co mogę na razie powiedzieć, to a propos Premier League, jakie tu mam wygrane. Arsenal wygrał 2-0 z Manchester United, tylko tak. Później Aston Villa wygrała 3-1 z Brentfordem, Everton 4-0 z Wolverhampton, Newcastle Liverpool 3-3, pierwszy po prostu remis Liverpoolu, bo jeszcze cały czas wygrywali, pierwszy raz zdobyli jeden punkt. City już się bardziej ogarnęło i wygrał 3-0, Chelsea 5-1, Leicester 3-1 i Ipswich Town 1-0 dla Crystal Palace. Wygrywają tą 14. kolejkę. Dzisiaj będzie 15. kolejka. Znaczy nie, dzisiaj nie, tylko w sobotę. O godzinie 13:30 gra Everton z Liverpoolem, 16 Brentford Newcastle, 16 Aston Villa Southampton, 16 Crystal Palace Manchester City, 18:30 Manchester United Nottingham Forest i w niedzielę gra Fulham Arsenal 15, 15 Leicester Brighton, 15 Ipswich Bournemouth, 17:30 Tottenham Chelsea, 21 West Ham Wolverhampton Wolves. Więc tak się prezentują następujące kolejki, a my przechodzimy do następnego mitu. Cyborg wraca na YouTube'a, ponieważ ona wcześniej nie była, dlatego że właśnie, że nie miała jak mówić po prostu, że po prostu miała coś, nie mogła jak mówić i teraz po prostu pomagają inni twórcy i teraz nagrała filmik, że wraca do robienia filmów. Posłuchajmy.
Mogę robić filmy z dźwiękiem. Dodatkowo parę osób ze środowiska YouTube'owego zaoferowało swoją pomoc z dźwiękiem przy montażu, za co oczywiście bardzo dziękuję. Mogę więc wstawiać normalnie wszystkie dialogi i większość efektów dźwiękowych i potem przesłać komuś ten film, żeby sprawdził, czy dźwięk rzeczywiście jest dobrze wstawiony i żeby dodał pozostałe efekty dźwiękowe. Może to nie będzie do końca to samo. Może filmy nie będą aż tak dynamiczne jak kiedyś. Pewnie dłużej mi zajmie zrobienie ich. Nie obiecuję też, że filmy będą pojawiać się bardzo często, ale raz na jakiś czas chcę coś wstawić na kanał tak jak kiedyś. Właściwie to zrobiłam już w większości jeden filmik tym sposobem, o którym mówiłam wcześniej. Powinien pojawić się niedługo, więc tego Mam nadzieję, że to nie będzie zbyt dziwne dla was, jeżeli będę robić filmy w starym stylu. Myślę, że potrzebuję takiego częściowego powrotu do normalności i jakiejś odskoczni od tego wszystkiego. No to tyle, tylko to chciałam wam przekazać. Dzięki za oglądanie, widzimy się, mam nadzieję, niedługo.
No więc jak dobrze słyszeliście, Cyborg będzie mogła robić filmy z dźwiękiem. Oczywiście też będą pomagane inni, słuchajcie teraz, bo inni twórcowie będą też im pomagali, żeby ona lepiej to nagrywała. My przechodzimy chyba do ostatniego mitu, bo tak chyba nie wiem, czy jeszcze coś mam nagrać, ale jeszcze ostatni mit. Mr. Beast wrócił, znaczy po prostu nie, zrobił kolejny rekord Guinnessa, to wam wytłumaczy Igor Live.
Subskrypcję z dzwoneczkiem, a dzięki temu będziecie już zawsze na bieżąco ze wszystkimi newsami, a przy tym będziecie częścią czegoś wielkiego, także wiecie, co robić. A zacznijmy sobie newsy klasycznie od tematu dotyczącego największego youtubera na całym świecie, jakim jest oczywiście MrBeast. No i klasycznie z uwagi, że jego temat przewija się dosyć często, ale to akurat z uwagi na to, że ostatnio dzieje się wokół niego naprawdę ogrom. I teraz również nie jest inaczej, bo Jimmy pobił właśnie przeszło o 28 rekordów Guinnessa, na stałe zapisując się na kartach historii. I na pewno zada mi ktoś tutaj jedno krótkie pytanie, w jaki sposób? Mianowicie MrBeast organizuje, jak sam przyznał, największy teleturniej w dziejach. Przedsięwzięcie o nazwie Beast Games zadebiutuje 19 grudnia na platformie Amazon Prime Video i zapewne przyciągnie potężne fale odbiorców. W Beast Games weźmie udział 1000 śmiałków, którzy w rozmaitych konkurencjach powalczą o 5 milionów dolarów. Taka stawka zasili również konto laureata, a łączna pula wszystkich nagród wyniosła 20 milionów dolarów. Natomiast jak chodzi o same rekordy przez Jimmy'ego pobite, znamy kilka z nich. Mianowicie, największa nagroda pieniężna w teleturnieju, największa liczba uczestników w teleturnieju, najwięcej działających kamer podczas show, największa
No więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapę w górę. No i trzymajcie się, cześć. Nie powiedziałem, ile macie wbić wyświetleń, więc myślę, że znowu 20. Jeśli wbijemy 20, odblokujecie kolejny odcinek z mitami. Siemanko.